Pikowy, starcie pierwsze.
Na punkty pan Zagrodnik, pan Budziłek i Arkadiusz Małek. Jakieś jeszcze
Jeszcze sekunda, nie przygotowane są stanowiska sędziowskie. Za moment rozpoczynamy raz jeszcze.
narożnik czerwony, Magdalena KIERSZKE, Skorpion Szczecin, Patrycja Nalepa, Wisła Kraków, narożnik niebieski. No tutaj zawodniczka w niebieskich rękawicach i niebieskim kasku uzyskuje lekką przewagę. Zadaje dużo celnych i dosyć silnych ciosów. I góra, i dół. Także myślę. No i tutaj widzimy już takie przygotowanie <clears throat> poparte wyszkoleniem technicznym, taktycznym. No są to zawodniczki seniorki, które już trenują po kilka lat. Na pewno bardzo młode kobiety, ale w ringu już toczą dużo pojedynków i od razu mamy ten obraz kobiecego boksu w wydaniu trochę i kolejne ciosy zawodniczki z Cracovia docierają.
Starcie drugie.
Druga runda pojedynku pomiędzy Magdaleną KIERSZKE, Skorpion Szczecin, czerwony kask i czerwone rękawice, a Patrycją Nalepą, Wisła Kraków w niebieskim kasku i w niebieskich rękawicach. Rundę pierwszą zdecydowanie wygrała zawodniczka z Wisły Kraków.
W rundzie drugiej już troszeczkę większy opór stawia zawodniczka ze Szczecina.
Przy okazji dzisiejszych zmagań warto wspomnieć o tym, że piąte Mistrzostwa, Międzynarodowe Mistrzostwa Śląska w boksie kobiet zorganizował Gliwicki i Śląski Klub Sportowy Walk, Samorząd Miasta Gliwice, Klub Gliwice, Klub Sportu i Wypoczynku, Polski Związek Bokserski i Śląski Związek Bokserski. Jak pewnie Państwo wiecie, zawodniczki rywalizują w gliwickich mistrzostwach w trzech kategoriach wiekowych: kadetki, juniorki i seniorki. Dzisiaj walki eliminacyjne. Jutro od godziny jedenastej zapraszamy tutaj do hali, gdzie trwać będą pojedynki półfinałowe i wreszcie w niedzielę od godziny dziesiątej wielkie finały. Wszystkich bardzo serdecznie zapraszamy do hali, w której aktualnie się znajdujemy. Warto również dodać, że do tegorocznej rywalizacji przystąpiło osiemdziesiąt jeden zawodniczek
No tutaj raz jedna, raz druga zawodniczka celnie trafia.
z Ukrainy, Niemiec, Kosowa.
Jest trochę małym zaskoczeniem po tak jednostronnej pierwszej rundzie, że no żadna z zawodniczek nie chce. Oj, oj, oj. Troszeczkę sędzia się zagapił nam tutaj. No na początku mówiłem, że strasznie jakiś taki ospały jest pan sędzia z Ukrainy. Bardzo dostojny, nazwijmy to. No przy takiej walce powinien troszeczkę bliżej zawodniczek chodzić, bo tutaj naprawdę się dużo dzieje, dużo akcji. Ciosy padają to z jednej, to z drugiej strony i sędzia ringowy powinien po prostu o wiele bliżej zawodniczek chodzić. No i oczywiście dostosować się tempem tego chodzenia do przebiegu walki. No naprawdę zrobił nam się bardzo piękny i wyrównany pojedynek. Tutaj zawodniczka ze Szczecina nawet troszeczkę zaczyna już przełamywać swoją rywalkę. Trafia wieloma ciosami. No tutaj Walczy zawodniczka ze Szczecina o zwycięstwo do samego końca. Naprawdę piękna walka i można by stawiać dla przykładu mężczyznom za tak wielkie zaangażowanie, wiarę i chęć.
Starcie czwarte.
Starcie czwarte, decydujące. No przepiękny prawy sierp Patrycji Nalepy, ale już zawodniczka ze Szczecina. No piękny balans, wejście lewym, prawym Magdaleny KIERSZKE i w półdystansie również dwa, trzy ciosy na górę. Z dystansu teraz lewy, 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 właśnie dużo tych lewych. Zawodniczka z Krakowa zmęczona. Kolejne ciosy spadają na głowę. No, przygotowanie kondycyjne w boksie jest decydującym czynnikiem prowadzącym zawodnika do zwycięstwa. I tutaj mamy żywy przykład tego, że... Ale oprócz tego jeszcze musi być ta wiara w siebie. Wiara zdecydowanie w atakach. To, co demonstruje już nam w czwartej rundzie zawodniczka ze Szczecina. Naprawdę piękny boks. W tej chwili zawodniczka z Krakowa już tylko biernie przyjmuje te ciosy na gardę część, ale, ale wiele ciosów tam trafia. No stara się jeszcze zrewanżować swojej przeciwniczce, ale myślę, że tutaj Magdalena KIERSZKE jest zawodniczką lepszą. Jeszcze dziesięć sekund tego pojedynku. No jest to taki fajny sygnał dla, dla sędziego, dla zawodników, dla trenera. To puknięcie w stół, że te dziesięć sekund, które po prostu może
Jeszcze raz poproszę komunikaty o wadze.
dać zwycięstwo.
Dla zawodniczek zakwaterowanych w hotelu przy ulicy Kujawskiej dwa, waga jutro o godzinie ósmej w tamtejszej świetlicy. Dla pozostałych zawodniczek waga jutro o godzinie siódmej trzydzieści tutaj w hali sportowej, w której się znajdujemy, jest obok taka mała sala. Gdyby ktoś z Państwa chciał zrobić sobie wagę teraz próbną, jest ona piętro wyżej nad siedziskami tutaj w hali.
Czwartą rundę na pewno wygrała zawodniczka ze Szczecina. Zobaczymy, była to wyrównany, był to wyrównany pojedynek. Licząc tą pierwszą rundę, gdzie Patrycja Nalepa zadała bardzo dużo celnych ciosów.
pięćdziesiąt siedem kilogramów punktami dwanaście do pięciu zwycięża Patrycja Nalepa.